Widzowie, tutaj Blacky Minecraft Mielsub. Jak gdzie gramy kolejny raz w Tycoon, który też się zapisuje, bo niedawno weszłam. Widzowie. I tak, jak zauważyliście, jestem sama na serwerze, bo to jest mój własny serwer, własny, prywatny. Bo można zrobić, oczywiście z Afryką. Subskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Nie wymuszam tego od was. Kto nie chce, to nie musi. A kto chce, to proszę bardzo. To jest Mall Tycoon, czyli największa na ziemi i galeria. No i jak widzicie, ja mam dwa rebirty, robiłam rebirty, widzowie. To już jest mój drugi rebirth, więc no. I zobaczycie, nie jestem już sama, lecz jest jeszcze Umbra SSO! Przywitaj się, Umbra! Jak widzicie, ma ona jednego rebirta. I takie... A, czat. Czat. Napisała hejka. Tak, drugie piętro robimy, widzowie. Już. Skończyłam właśnie na drugim piętrze. Więc no. <clears throat> Zapraszam też na kanał Umbra SSO, bo Umbra SSO, czyli She-Wolf, posiada własny kanał. Oczywiście na niego zapraszam. Kto chce, to zapraszam, a kto nie chce, to nie musi. <clears throat> Jak widzowie widzicie, <clears throat> tutaj właśnie jest galeria i tutaj można budować sklepy. Gdzie sobie. <clears throat> I widzowie tak. No.
Uwielbiam was, widzowie. Jesteście moimi sreberkami uroczymi. Więc no, jesteście moimi, jak mówiłam, uroczymi tymi sreberkami. Więc no. Miło mi będzie i cieplutko, jeżeli właśnie mi zostawicie łapusie w górę i subika z dzwoneczkiem. Więc no. <clears throat> Kiedyś może dodam was do znajomych, widzowie, i będziecie mogli zagrać ze mną. Więc no. Ale to nadejdzie w swoim czasie, widzowie. Więc no. <clears throat> Przejdźmy do gierki. <clears throat> Gierka jest fajna, polecam. O, widzowie, widzicie, wybrałam jednak zły sklep. Widzicie, spadłem. Idziemy po kasiorę, widzowie. No. Ile ten film trwa, widzowie? A, jeszcze sporo. Trochę. <clears throat> Dopiero to jest floor 2, czyli podłoga druga, widzowie. Hop. Patrzcie, widzowie, jaka piękna galeria. Zaraz pójdziemy zwiedzić do Umbry, widzowie. Tak, Umbra? Czy będziemy mogli pójść i zwiedzić twoją galerię? Napisz nam na czacie. O, oczywiście, że tak. Dziękujemy.
No. To widzowie, chodźmy zwiedzić galerię Umbry. Oj. Okej, widzowie. Odbiorę sobie jeszcze kasiorkę na dole. No i zobacz. No i idziemy.
Co?
O, zobaczcie. Widzowie, ona ma już czwarte piętro. Wow.
Widziałam cię na mieście, cię widziałam.
O! Hej, Umbra! Hashtag w mojej galerii. Witajcie w mojej galerii. Niektóre rzeczy jej zahashtagowywują. A wiem mniej więcej, co tam się znajduje. Jak <clears throat> to pierwsze piętro. Pierwsze piętro. Tak, tak. Pierwsze piętro, czyli parter. A może byś tak nas oprowadziła po tej galerii tak normalnie, jak się chodzi zwyczajnie? Okej. No to prowadź.
A nie chce ci się przynieść mi radia z piwnicy?
Nie.
A jak cię poproszę?
Jak będziecie słyszeć głosy, to nie przejmujcie się tym.
Zaraz będę mogła.
To poproszę.
Uuu, współczuję.
To później przyniosę zaraz.
Hashtaguję jej to. <clears throat> Tu salon szaliki. Uuu, czyli szalon z szalkami, tak? No dobrze, widzowie, zobaczmy, czy może kupimy. Kupiliśmy, widzowie, zobaczcie, <laughs> jak zabawnie wyglądam. O, tutaj.
Tu chyba zeszyty. A, okej. To kupimy. A nie da się kupić. Szkoda, widzowie. Ale widzicie, tak się prezentuje sklep z zeszytami. Trzeci. O, zahasztakowała ci Umbra.
To już nie idź aż.
Okej.
Tu z perfumami, jak widzę. Z perfumami i mydłami. O, zahasztakowało ci Umbra.
Okej, tata.
No cześć, jak tam? Dzwoniłeś do dziadka?
Tak.
O, zobaczcie widzowie, jak pięknie pachniemy. Mydeł? Tu można kupić perfumy. To jest sklep z perfumami.
Tak.
Trzeci sklepik.
Chwilę, czy myślałyście?
Gadałyśmy.
O, restauracja, pizzeria.
Zapiszcie sobie numer do drugiego dziadka. Co robisz? Co tam klika?
Ja nic nie klikam.
Tak, tak, jedzonko, pizzeria. Pizza to jedzenie. A to jest pizzeria, tak.
Oko.
Yummy. Jaki? Rospa. P, H, rospa. Uuu. Co to jest?
Bo nas nagrywa.
Tu spa. A, to spa.
Z Robloxu i ja z nią.
O, jak fajnie.
No to ja wróciłem z pracy.
Okej.
Jak fajnie. Tu jest chyba
Cięcie. Cięcie. Co on wyprawia? Skąd się tu wziął?
z zegarkami i chyba z zegarami, z zegarkami.
Tu powstaje dzieło sztuki. Wracać na miejsce.
Tak, sobie.
Przebrać go i ustawić w tle.
Tu sklep elektroniczny.
A ty, skarbie, nie możesz się zatrzymywać.
Faktycznie elektroniczny, bo tutaj można kupić zegarki.
Pamiętaj, przepadasz za smakiem jogurtu Frutsi.
Restauracja, jak widzę tutaj Umbra. Czyż nie?
Ile potrwa przygotowanie dubla?
Odpisz tak. O, jedzonko!
Co tutaj? O, szkoda, że nie możemy tutaj widzowie pić.
Dlaczego łazicie w zwolnionym tempie?
Ale możemy sobie wziąć. Idziemy do góry i jedziemy windą czy schodami? Okej, rozumiem, schodami. Drugie piętro. Ósme D R O B idź, ósme ro, idę ro, dalej, a wy...
Zaczepiłem się.
Idę robić dalej.
A, idzie robić dalej, idzie dokończać ósme pięterko.
Członek królewskiego jury rozmówki reżyser Emil Laczyński
Okej.
Jakie ósme?
wyjaśnia, że po raz ostatni widział swojego
Tam,
Czwarte.
syna Stefana w wagonie PŻW.
to tam czwarte pięterko.
Był z nim tajemniczy cudzoziemiec.
Widzowie.
Od razu mi się wydał podejrzany.
To my już wrócimy do siebie, widzowie.
Akcja. Cięcie.
Uuu, mam milion już.
Zwalniam gościa z kamerką.
<clears throat> Polecam wam tą gierkę, zapraszam, żebyście w nią zagrali.
Bateria rozładowana. Już zwalniam.
Jak ktoś... Patrzcie, widzowie, jak ona śmiesznie <laughs> wygląda z tym makijażem ta dziewczyna.
Gotowe?
Dobrze, widzowie. Jesteśmy na drugim pięterku. Zbierzemy sobie kaskę.
Gotowe? Tak. Akcja. Cięcie.
Zrobione. I tutaj kino.
Mój wybuch. Gdzie mój wybuch?
Widzowie.
Chciałem tylko jednej niewielkiej eksplozji.
Ciekawa jestem, jaki tutaj film będzie, widzowie.
Zbyt wiele żądam?
Może Sing 2 będzie w kinie. Tutaj, widzowie.
Czy to naprawdę wasz przemysł?
Napiszcie w komentarzu, czy byliście w kinie.
Wystarczy wcisnąć.
Jak tak, to dajcie znać na czym. I czy byliście na Sing 2? Czy oglądaliście? Ja oglądałam Sing 2, widzowie. Polecam wam Sing 2, bo jest mega, mega fajna. Sing 2, fajną bajką. Naprawdę fajna bajka. Więc no. I skończone kino, widzowie. Zobaczcie.
Trzecie pięterko, widzowie. Mamy już. Mamy już windy. Hop.
Próbowałeś ratować mi życie. Daleko się wybierasz? Ładne autko, co?
O kurde bele. Znowu źle.
Daniel.
Dobrze. Jak widzicie, widzowie,
Jadę do Cannes.
zrobimy może z 2 czy 3 jeszcze sklepy. Ze 3 sklepy zrobimy.
Wskakuj.
Może i skończymy filmik. Widzowie. Pierwszy skończyliśmy, widzowie. Pora już na drugi sklep.
Jesteś Hiszpanem? Nie?
Food. Zobaczcie. Szybko nam się podniosło.
Więc co to znaczy?
Sklep z rybami.
Zaraz zgadnę.
Widzowie, zobaczcie.
Włoski odpadł. Grecki też nie. Rosjanin. Zgadłem? Ty kretynie jeden. Ty kretonie jeden.
Nie starczy nam kaski. Idziemy po kaskę, widzowie.
Mam na imię Wiola. Ja? Wiola. A ty?
I widzowie, zobaczcie.
Fasola.
Skończyliśmy drugi sklepik.
Fasola?
I właśnie mam rybkę.
Fasola. Fasola, Wiola.
Trzeci sklepik.
Fasola, Wiola.
Idziemy zebrać na niego kaskę.
Ładne? Uwielbiam przebieranki.
O, tutaj chyba jakaś klasa, czy tam mini szkoła, czy co?
Zaproszenie na festiwal w Cannes. Pamiętasz reżysera reklamówki?
W ogóle, widzowie.
Cięcie. Cięcie.
Gram w jego filmie. Będę wielką gwiazdą. Twierdzi, że to będzie arcydzieło. Muszę stanąć na siusiu. Wybacz.
Coś mi ciągle wyskakuje tutaj, widzowie. Dobrze, widzowie, idziemy dokończyć trzeci sklepik. I jak widzicie, trzeci sklepik skończony, jacuzzi. A. U. Ja już idę, bajo. A, dobra. To bajo, umbra. Pa, pa.
Nie pojechałem tam tylko po niego.
Ja też z wami się już żegnam.
Zabrałem swoje zdjęcia.
No i papatki. Bye, bye, widzowie.